Hej, jestem Maciejem z firmy Eonea, opowiadającym o bezpieczeństwie danych. Dzisiaj podpowiem, jak zmusić naszego ukochanego płatnika do pracy po sieci na wielu stanowiskach równolegle. Jeżeli jesteś zainteresowany automatycznymi rozwiązaniami do ochrony danych, na przykład płatnika, zgłoś się do nas po bezpłatne konsultacje. Jeżeli spodoba Ci się treść, subskrybuj po więcej. Tymczasem zapraszam. Przechodząc do rzeczy, pokażę, jak od początku do końca zainstalować płatnika w taki sposób, żeby można było z niego korzystać zarówno na komputerze, na którym jest zainstalowany, jak i na każdym innym. Raczej na chwilę obecną ograniczyłbym się do sieci lokalnej. Na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w momencie kiedy to nagrywam, proces wygląda dokładnie w ten sposób. Mam tutaj dwie wirtualne maszyny, jedną czystą, na której będę instalował płatnika, i drugą, na której co prawda już jest płatnik, ale będę ją podłączał do, jako klienta i będzie on, będą one pracowały na tej samej bazie zainstalowanej na tym, na tej wirtualce z lewej strony. Słowem wstępu, płatnik może obsługiwać dwa rodzaje, dwie rodzaje bazy danych. Pierwszy jest tak zwana baza Access, druga M S S Q L. Dlaczego o czym wspominam? Bo to jest ważne, chociażby z tej perspektywy, że jeżeli nasz płatnik pracuje na bazie Access, wówczas nie ma możliwości, żeby, żeby pracował on sieci, w sieci, żeby, żeby równolegle pracowało na nim kilka osób, ponieważ taka baza po prostu składa się z jednego pliku na, na komputerze lokalnym. Nawet jeżeli będziemy próbowali podpiąć tam, mm, zacząć pracować naraz z kilkoma programami, to raczej skończy się źle, to nie jest dobry pomysł. Żeby się zorientować, czy nasz płatnik korzysta z ba- drugi, drugi rodzaj bazy, to jest M S S Q L, to już jest normalna baza danych i tutaj jak najbardziej jest możliwość współpracy w, naraz równolegle, równoległej pracy wielu, wielu użytkowników. Jak się zorientować, czy korzystamy z bazy M S S Q L czy z bazy Access? W naszym płatniku mamy coś takiego jak ustawienia bazy danych. I tutaj możemy, tutaj możemy przeczytać, że ten akurat płatnik pracuje na bazie M S S Q L, czyli takiej, która nadaje się do, do pracy w sieci, i nazwa serwera desktop, czyli konkretna, czyli konkretny komputer, na którym jest zainstalowany, i S Q L Express, czyli nazwa bazy, nazwa instancji M S S Q L-a, która, na której pracuje, nazwa bazy danych nazywa się płatnik i typ autoryzacji, czyli Jest autoryzacja systemu Windows, czyli użytkownik Windows może korzystać z bazy danych. To, to się przyda troszeczkę później. Do dzieła. Zaczniemy od instalacji bazy, bazy danych. M S S Q L Server dwa tysiące siedemnaście Express. Już tłumaczę. dwa tysiące siedemnaście, ponieważ według instrukcji płatnika to jest najnowsza baza danych, z którą płatnik jest kompatybilny, w związku z czym nie ma sensu instalować nowszej, żeby uniknąć problemów, i dobrze byłoby nie instalować starszej, żeby wszystko działało możliwie aktualnie, żeby oprogramowanie było możliwie aktualne. Czyli przechodzimy do strony Microsoftu. Wersja Express. Express informacyjnie jest wersją darmową, to, to też ważne. Ona ma swoje ograniczenia, natomiast do płatnika w zupełności nam wystarczy. Ok. Pobiera nam się. Uruchamiamy. Zostajemy zapytani o prawa administracyjne, czy na pewno jesteśmy pewni, że chcemy zainstalować tą aplikację na tym urządzeniu. Podstawowa, podstawowa wersja, zgadzamy się z, prze, przeczyta, zgadzamy się z warunkami licencji, klikamy install. To chwileczkę potrwa. W międzyczasie możemy ściągnąć płatnika. Płatnik Z U S pobierz. Powinno nam tutaj zadziałać jak najbardziej. Pobierz. Ok. Na lipiec dwadzieścia jeden sytuacja jest troszeczkę mm, specyficzna, ponieważ jeżeli chcemy pobrać, to musimy po pierwsze pobrać samego płatnika, po drugie musimy pobrać um, jakiś taki rodzaj łatki, który z jakiegoś powodu jest konieczny do poprawnej, do poprawnej pracy płatnika. Również jest tutaj do pobrania. W międzyczasie spójrzmy. Instaluje się. Dobrze. Natomiast co zrobić w momencie, kiedy jest, kiedy, kiedy korzystamy z bazy Accessa? Tu nie jest to, nie jest to zupełnie proste rozwiązanie. Nie, znaczy inaczej, nie zawsze, nie zawsze ta migracja z Accessa do M S S Q L-a wychodzi dobrze, wychodzi prosto, czasem jest to, potrafi być to podchwytliwe, natomiast mm, Jakby w, w swoim filmiku pod tytułem Program płatnik kopia bezpieczeństwa mniej więcej jest um, informacja, jak przenieść te dane, jak zrobić kopię, jak wgrać ją do nowego serwera w momencie, kiedy chcielibyśmy coś takiego właśnie zrobić. Bazę danych M S S Q L mamy już zainstalowaną. Teraz e, warto doinstalować e, S Q L Management Studio. To posłuży nam, wystarczy kliknąć install, on domyślnie tutaj nam to podpowie, wrzuci nas w odpowiednią stronę, gdzieś w tle. Ściągamy i zaraz po ściągnięciu poprosimy o instalację. Te, a ta aplikacja zas-, służy do zarządzania bazami danych M S S Q L. Nam się przyda, nam się przyda za chwilę. Ok, teraz, żeby mm, mieć dostęp do, do bazy danych z sieci z innego komputera, domyślnie taki dostęp jest wyłączony. Jedną z dwóch rzeczy, które musimy to zrobić, żeby to zmienić, musimy iść do aplikacji e, S Q L Mena, Server Configuration. Potrzebujemy uprawnień administracyjnych, potwierdzamy. I zaraz powinna nam się pojawić możliwość konfiguracji otwarcia połączeń, otwarcia połączeń z sieci do naszej, do naszej bazy danych. Troszeczkę to trwa. Co się dzieje? A, ok. Tu mamy S Q L Server Network Configuration, czyli konfigurację sieciową naszego serwera S Q L. Jest, jest konfiguracja dla naszej, dla naszej instancji S Q L Express. I proszę zwróćcie uwagę, T C P I P jest disabled, czyli wyłączona jest obsługa sieci. Musimy to włączyć i dostaniemy informację, że żeby to zaczęło działać, musimy zrestartować usługę bazy danych. Możemy zrestartować cały komputer, ale to nie będzie, no, będzie szybciej, jeżeli ustart-, zrestartujemy to z poziomu usługi. Powinno nam się tutaj za chwileczkę włączyć. Po drodze jeszcze jak wygląda. Ok. W międzyczasie zacznie nam się instalować M S S Q L Management Studio.
Tam to chwilę potrwa. Dobra. Wróćmy do, wróćmy do usług. Umożliwiliśmy dostęp do bazy danych z sieci. Teraz musimy, jak wspomniałem, zrestartować, zrestartować ten serwer. Tak jak tutaj pokazałem, wpisujemy usługi, wyskoczy nam okienko, odnajdujemy S Q L Server. S Q L Express to jest instancja. Uruchom ponownie. I nie było potrzeby restartu, restartu komputera. W tle powinna się zacząć jeszcze nie. W tle powinna się zacząć instalacja S Q L Server Management Studio. To też, to też chwilę potrwa. Aplikacja zainstalowana. Możemy ją otworzyć. To będzie druga rzecz, którą musimy zrobić, żeby zapewnić dostęp do naszej bazy danych z sieci. Logujemy się do serwera, używając bazy danych i poświadczeń Windowsa. Co musimy teraz zrobić? Prawym przyciskiem na, na naszej bazie danych właściwości. Po pierwsze, musimy się upewnić, że mamy Allow Remote Access to this Server. Na ogół jest to włączone, ale upewnijmy się, że to tu jest. Pozwoli nam to na zdalny dostęp. Druga rzecz to w zakładce Connections. Druga rzecz w zakładce Security musimy domyślnie jest ustawione tylko autoryzacja za pomocą Windowsa, za pomocą, za pomocą Windowsa. My będziemy potrzebowali autoryzacji zewnętrznej przez sieć, czyli musimy zaznaczyć S Q L Server and Windows Authentication Mode. OK, tu również zostaniemy poproszeni o restart. Zrobimy to ponownie. I to już jest moment na instalację, dopiero <laughs> teraz przyszedł moment na instalację płatnika. Zostajemy poproszeni o zweryfikowanie. OK. Uruchamia się instalacja płatnika. Klikamy dalej. Domyślne ustawienia katalogów są poprawne. I tu natykamy się na to pytanie, o które nam chodziło. Domyślnie, jak widać, on próbuje się zainstalować w M S Accessie i zdecydowana większość instalacji w mniejszych, w mniejszych biurach tak jest po prostu, w mniejszych firmach jest tak porobiona. Natomiast wspominałem, że my tutaj niezbędnie potrzebujemy S Q L Serwera.
Hmm. Trudne hasło. O, proszę, nie, nie zgadza się. Jakaś literówka. Nie, złe znaki. Nie tyle literówka, co niewystarczająca, niewystarczające bezpieczne hasło. OK. Instalacja, instalacja powinna w tle zacząć postępować. Po jakiejś chwili mamy zakończoną instalację. Uruchomimy od razu płatnika. On tutaj próbuje pobrać informacje o aktualnej wersji i wysypie błąd. To jest to, o czym wcześniej wspominałem, czyli musimy tą, e, zamkniemy go. Musimy zainstalować tą łatkę ściągniętą wcześniej. OK. To byłoby tyle. W tym momencie jeszcze raz uruchamiamy płatnika. Tym razem próbując pobrać aktualizację, dobije się do nich. Pozwolimy mu je ściągnąć, żeby to działało poprawnie. On sobie wszystko teraz zaktualizuje i uruchomi nam nowego płatnika. Ok, mamy uruchomiony. Otworzył się. I tutaj tworzymy nową bazę danych. Wybieramy S Q L Server. Musimy podać, gdzie się znajduje ten S Q L Server. On jest na naszym lokalnym komputerze, na tym, którym właśnie się znajdujemy, czyli po prostu wpisujemy localhost, czyli nazwę naszego urządzenia, to znaczy localhost, czyli ten, na którym jesteśmy, slash i instancję S Q L Express. Baza danych, do której będziemy chcieli, którą będziemy chcieli stworzyć, nieoryginalnie nazwiemy ją płatnik. Tutaj dostaje, zostajemy zapytani, jak będziemy chcieli się łączyć do, do, do tej, do tej bazy danych. I tu ważne, żeby wskazać, że musimy utworzyć konto użytkownika S Q L, ponieważ ten komputer by sobie poradził z autoryzacją przez Windows, natomiast te inne komputery będą potrzebowały dostać się przez sieć przy pomocy bezpośrednio do serwera S Q L. Dlatego tutaj używamy konto, tutaj klikamy, żeby utworzyć konto. Nazwa użytkownika, jakżeż oryginalnie, płatnik, hasło jakżeż oryginalnie, płatnik. OK. Oczywiście zalecam przy produkcyjnych wdrożeniach, żeby to <laughs> zdecydowanie było czymś innym. Dalej. I tutaj i jakiego rodzaju autoryzacji chcemy użyć przy tworzeniu bazy danych. I tutaj autoryzacja przy pomocy systemu Windows, czyli lokalny użytkownik, będzie dobrym pomysłem, to on ma wystarczające prawa, żeby stworzyć zarówno bazę danych, jak i użytkownika, przy pomocy którego będziemy się dobijać. Tu domyślne ustawienia są poprawne. Proszę bardzo, mamy stworzonego. W tym momencie w tym momencie stwórzmy coś, żeby mieć pewność, że to zaczęło działać. Dobrze. Potrzebujemy N I P, nazwę, z tego co pamiętam. Potrzebujemy kod pocztowy. Tak. I jakąkolwiek ulicę. Zapisz, zamknij. Ok. W tym momencie mamy zainstalowanego płatnika na bazie danych S Q L i działa nam poprawnie z jakimś tam jednym klientem. Jeżeli będziemy chcieli wgrać tutaj swoich aktualne dane, to zapraszam do mojego odcinka, jak wykonać backup, jak przenieść dane do nowego, do nowego, do nowego serwera. Pozostało nam zrobić dwie rzeczy, które umożliwią nam dostęp z zewnątrz, z zewnątrz znaczy się z sieci, do naszego serwera S Q L. Wróćmy do S Q L Configuration Manager. Z tym, że tutaj w tym momencie potrzebujemy przejść do S Q L Server Services. Tu jest coś takiego jak S Q L Server Browser. Po pierwsze musimy to włączyć, żeby to zaczęło działać. Druga sprawa, musimy mm, ustawić autostart, ponieważ jeżeli tu jest Start Mode Manual, w momencie restartu on nie będzie działał poprawnie. Nastawiamy automatic i w tym momencie z restartem komputera również to zacznie działać. Zastosuj OK.
Następna rzecz, firewall. My na potrzeby tego odcinka wyłączymy firewall, czego zdecydowanie nie polecam, lepiej zrobić to subtelniej, dopuścić tylko odpowiednie porty, ale będzie to poza zakresem tego odcinka. Na, na potrzeby tego odcinka wyłącznie dla testów po prostu wyłączymy firewall w... O, mam informację, zapora wyłączona. W ogóle wyłączymy firewall. W tym momencie mamy już gotową konfigurację po stronie serwera. Teraz, przy, teraz weźmy sobie drugą wirtualną maszynę, która będzie klientem, drugim urządzeniem, które się do tego łączy. Odpalimy sobie na tym, na naszym serwerze płatnika i również odpalimy sobie płatnika na drugim komputerze. Czyli teraz tak, klika, kliknąłem płatnika, tu już jest wszystko zainstalowane. Wskaż istniejącą bazę danych. S Q L Server. Tu musimy wskazać miejsce, które, w którym należy szukać bazy danych. Najprościej będzie, jeżeli podamy I P komputera. Jak to, jak to znaleźć? Wpisujemy C M D, wyskoczy nam wiersz poleceń w ten sposób i polecenie I P config. OK. I tu możemy określić, jakie I P ma nasz komputer z bazą danych. Ja tu odpalę tego płatnika. OK. Mamy rejestr płatników, mamy naszego testowego płatnika. Przechodzimy do naszego drugiego komputera i wpisujemy dziesięć, pięć, trzydzieści, sto dwadzieścia sześć slash S Q L server, S Q L Express, przepraszam, S Q L E. OK, baza danych nazwaliśmy ją płatnik. Dalej. I tu musimy użyć autoryzacji S Q L. Użytkownik płatnik, hasło jakżeż oryginalnie płatnik. I jeszcze raz podkreślam, w środowisku produkcyjnym nie może to być w sposób tak prosty. Um, jeszcze o jednej rzeczy wspomnę a propos tego adresu I P. Jeżeli mm, I jeżeli warto byłoby zadbać albo ustawić na stałe to I P na tym serwerze, na tym komputerze, albo w jakiśkolwiek sposób na routerze, z którego korzystamy, ustalić, żeby zawsze nasz komputer dostawał nasze I P, ponieważ może się okazać, że z którymś tam restartem prądu dostaniemy złe, mm, zły adres I P albo inny i już w tym momencie te dane skonfigurowane na drugim serwerze nie będą się zgadzały. To też taka dodatkowa, dodatkowa informacja. Łączymy się i proszę bardzo, mamy dokładnie te same dane. W tym momencie możemy spokojnie pracować na obu komputerach równolegle i dane będą wzajemnie do siebie, wzajemnie osiągalne. Tak oto możemy się cieszyć równoległą pracą na dwóch, trzech czy czterech stanowiskach płatnika równolegle i to jest fajne. Proszę Was tylko o jednym, żebyście pamiętali o kopiach bezpieczeństwa. Dobrze wiemy, że te dane są czasem bezcenne. Czy to ręcznie, czy automatycznie. Błagam Was, pamiętajcie o tym. Jeżeli chcecie robić to sami, super. Jeżeli chcecie powierzyć to nam, żeby robiły to za Was automaty, dajcie znać. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Dzięki, że zostaliście do końca. Hej!